Cześć, witam was znowu z tym oto panem. Jabłek. Czekaj, w ogóle podejdę do was bliżej. Nie wiem w ogóle, widzowie, czy mnie słyszeliście, ale siemano, siemano. Jest z nami Jabłecznik. Jabłek, co, znowu jesteś taki nieśmiały i nie chcesz się przywitać?
Tutaj ja jestem, ale Oskar mnie nie będzie pokazywał.
Jabłek, ty jesteś ciężki. Tak, bo Jagoda jest nieogarnięta, więc ona nie chce się za bardzo pokazywać, ale jest, więc...
Jesteśmy w Bieszczadach. Jesteśmy w Bieszczadach.
Tak, już były filmiki. Dobra, no już. Już cię puszczę, Jabłek, Boże. Strasznie, dobra, widzowie, strasznie ciężki jest jabłecznik, strasznie. Jabłek. Co byś chciał widzom dzisiaj powiedzieć? No co? No co, Jabłek? Aha, że dzisiaj kiełbaski jadłeś.
Tam jest susu.
No tak, Jabłek dzisiaj kiełbaski sobie jadł. Magdalena mu dała. <laughs> Mama mu dała. Co jeszcze, Jabłek? A, no tak, że łapkę dali, no to widzowie, załapkujcie w końcu tego jabłecznika, no to nic naprawdę nie kosztuje, a mi i zwłaszcza jabłecznikowi bardzo pomaga. I dajcie też takiego suba, żebyście wiedzieli o każdym nowym filmie z jabłecznikiem, bo oczywiście, no słuchajcie, no jakby Luśka jest, o tam jest Luśka, a jabłecznik również, więc co, widzowie, to już by było chyba na tyle. Jabłek, co chcesz powiedzieć na koniec? Oczywiście, słuchajcie, ja go tylko rozumiem, wy go nie rozumiecie. A co to Luśka tam rywa? No dobra, nieważne. A więc Jabłek, co chcesz powiedzieć na sam koniec? Aha. No, to Jabłek się zaraz, widzę, z wami żegnam. A więc co, widzowie? Jabłek się z wami pożegnał i ja się z wami pożegnam. A więc trzymajcie się. Łuki strzała.